Szanowny Panie Komendancie, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, rzeczywiście jutro ważne wydarzenie. Zamykamy cykl przeniesień numerów alarmowych w kraju, w województwie kujawsko-pomorskim. Ostatni numer alarmowy rozpoczynający się od dziewięć, w tym przypadku dziewięć dziewięć osiem Państwowej Straży Pożarnej. Od tej chwili będzie przyjmowany przez operatorów numerów alarmowego sto dwanaście w Kujawsko-Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim, który jest częścią Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego i to Centrum właśnie Zarządzania, Centrum Powiadamiania Ratunkowego od jutra przejmie również połączenia, jak powiedziałem, Państwowej Straży Pożarnej. Wcześniej w roku dwa tysiące osiemnastym w maju przejęliśmy numery Policji dziewięć dziewięć siedem, wcześniej jeszcze P R M u, czyli Państwowego Ratownictwa Medycznego, jeszcze w roku dwa tysiące szesnastym, więc no ten cykl tych zmian, bardzo ważnych zmian, również w tym, tą decyzją i tą zmianą zostaje zamknięty. Co myślę, że istotne jest, dlaczego tak się dzieje i po co w ogóle taka zmiana jest dokonywana. Po pierwsze, numer alarmowy sto dwanaście będzie tym najważniejszym i ten proces był zaplanowany od dłuższego czasu. Jest to numer obowiązujący na całym świecie, dlatego wynikało to również z uregulowań i porozumień międzynarodowych. W tej chwili to operator numeru, numeru alarmowego sto dwanaście, dostając takie zgłoszenie z tych trzech źródeł, chociaż zaznaczam, że numery rozpoczynające się na dziewięć cały czas będą aktualne i będzie można je wybierać, tylko tutaj już operator z Kujawsko-Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego będzie taki, takie połączenie odbierał i będzie decydował, jakie służby w uzależnieniu od oczywiście okoliczności, od rodzaju zgłoszenia zadysponować do danej akcji, więc ta istota jest też taka, aby tu właśnie jedna osoba decydowała, jaki ciężar, jaka kolejność dysponowania poszczególnych służb. Na tym polega ta cała idea tego, tej zmiany. Myślę, że również warto powiedzieć to, że no my w Bydgoszczy, w województwie kujawsko-pomorskim rzeczywiście borykaliśmy się z lokalizacją, z umiejscowieniem pracowników Centrum Powiadamiania Ratunkowego. W tej chwili to jeszcze nie jest uregulowane, ale już przekazuję też dobrą informację i to myślę, że też dobry moment, że ta duży wysiłek organizacyjny, bo to jest duży wysiłek organizacyjny pracowników kierownictwa C P R u, pracowników W B Z K, służb, które muszą ze sobą współpracować, Policji, Straży Pożarnej, P R M u, bo takie szkolenia, o których panowie za chwilę będą mówić, się odbywają, aby przekazywanie tych inform-, informacji, ważnych informacji szybko i sprawnie przebiegało. Ale my też poprawimy warunki bytności, warunki pracy dla tych pracowników. Przejęliśmy już jakiś czas temu obiekt od dużej sieci komórkowej przy ulicy Szubińskiej. Na początku czerwca została podpisana umowa, wartość inwestycji przeszło pięć milionów złotych. Będzie adaptacja tego budynku wykonywana przez najbliższe półtora roku, więc myślę, że na jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, panie dyrektorze, również będziemy mogli Państwa zaprosić do nowej siedziby Centrum Powiadamiania Ratunkowego, gdzie pracownicy właśnie C P R u, ale również i dyspozytorni medycznych będą tam mieli swoje miejsce pracy. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy na co dzień pracują przy przyjmowaniu tych wszystkich zgłoszeń, bo to bardzo odpowiedzialna praca. Sekundy decydują o zdrowiu i życiu ludzi. Województwo kujawsko-pomorskie, myślę, że pan dyrektor to również i potwierdzi, jest z nami pan kierownik, radzi sobie z tym obszarem bardzo dobrze, więc jeszcze raz podziękowania dla tych wszystkich, którzy tą ciężką pracę, a w dobie kowida ona była dwukrotnie trudniejsza, bo zgłoszeń było jeszcze więcej, wykonują w sposób bardzo, bardzo profesjonalny. Także jeszcze raz dziękuję za to, za to zaangażowanie, dziękuję za współpracę wszystkich służb i jeszcze raz proszę Państwa, aby przypominać, że numer alarmowy sto dwanaście służy do ratowania zdrowia i życia ludzkiego. Podkreślamy to co roku na cyklicznych już konferencjach prasowych, jak mamy Międzynarodowy Dzień właśnie numeru sto dwanaście. Powtarzam również i to teraz, proszę również Państwa o przekazanie tego komunikatu, że żeby tylko właściwe osoby w właściwych przypadkach wykonywały te połączenia, żeby nie traktować tego jako żart. Jest dużo lepiej niż jeszcze kilka lat temu, jak rozpoczynałem pracę wojewody, ale jeszcze jest dużo przed nami, aby tą sytuację uzdrowić, usprawnić, aby tych połączeń niepotrzebnych było jak najmniej. Bardzo dziękuję.
Panie wojewodo, panie dyrektorze, szanowni państwo, przeniesienie numeru dziewięć dziewięć osiem na sto dwanaście nie jest dla Straży Pożarnej niczym nowym. Tak jak wojewoda wspomniał, funkcjonuje to już od dwa tysiące trzynastego roku. Dodam, że w ubiegłym roku na terenie województwa kujawsko-pomorskiego zanotowaliśmy ponad dwadzieścia osiem tysięcy różnego rodzaju zdarzeń, z czego zgłoszeń z numeru sto dwanaście było czternaście tysięcy, czyli widzimy, że około połowa zgłoszeń do Straży Pożarnej następuje już z numeru sto dwanaście. Oczywiście strażacy są przygotowani do, do przejmowania tych zgłoszeń. Odbywamy cykliczne szkolenia. Ostatnie takie szkolenie było w maju z dyspozytorami Państwowej Straży Pożarnej, z operatorami numeru sto dwanaście. I chciałbym tu dodać, że z punktu widzenia formalnego dla straży i dla zgłaszającego nic się nie zmienia. Zgłaszający, wybierając numer dziewięć dziewięć osiem, połączy się automatycznie z numerem sto dwanaście. Natomiast straż będzie dalej funkcjonowała tak, jak funkcjonuje. Numerem sto dwanaście operuje operator, a w Straży Pożarnej jest dyspozytor, który przyjmuje to zgłoszenie i dysponuje odpowiednie siły i środki do działań, prowadzi całą akcję ratowniczo-gaśniczą, ma kontakt z miejscem akcji, z dowódcą na miejscu Informuje też odpowiednie wydziały zarządzania kryzysowego czy wojewódzkie stanowisko komendanta wojewódzkiego. Może dysponować innej siły i środki z innego powiatu, z innego województwa czy z kraju w przypadku zdarzeń mnogich, masowych czy, czy różnego rodzaju nawałnic. Także Państwowa Straż Pożarna jest przygotowana na to działanie. Współpracujemy na bieżąco z operatorami sto dwanaście, mamy już w tym doświadczenie, formatki nie są dla nas niczym nowym. Usprawni to, to, to na pewno działanie, bo tak jak powiedziałem, nasz dyspozytor będzie mógł się skupić tylko i wyłącznie na, na prowadzeniu działań, na odpowiednim dysponowaniu sił i środków. Nie będzie musiał już odbierać telefonów alarmowych, a, a czasami te telefony, no jest kilka czy kilkanaście telefonów dotyczących jednego zgłoszenia, także można powiedzieć, że, że dyspozytor będzie mógł się skupić tylko i wyłącznie na, na właściwym prowadzeniu już typowych e, działań e, ratowniczych. Także powtarzam, dla Państwowej Straży Pożarnej i dla zgłaszającego nic się, nic się nie zmieni. Mam nadzieję, jestem przekonany, że system ten usprawni, ułatwi nasze działania i, i numer alarmowy sto dwanaście będzie tutaj bardzo dobrze funkcjonował. Krótko można nazwać numer sto dwanaście jeden za wszystkich. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Wojewodo, Panie Komendancie, Szanowni Państwo. Ja w kilku słowach chciałem przekazać te najważniejsze informacje co do całego procesu przejęcia numeru alarmowego Straży Pożarnej. Działania w tym obszarze zostały <clears throat> zaplanowane i widzicie Państwo pełen harmonogram i cykl procesu komplementacji dla numerów alarmowych w całej Polsce. W miesiącu czerwcu dwa województwa dokonują tego procesu, województwo pomorskie i kujawsko-pomorskie. Mogę z tego miejsca Państwa zapewnić, że <clears throat> doświadczenia poprzednich województw z tej listy no, potwierdzają, że cały proces przebiega sprawnie i bez większych kłopotów. Tak jak <clears throat> wspominał Pan komendant, współpraca w obszarze uruchamiania systemu powiadamiania ratunkowego cały czas trwa. Szanowni Państwo, w ubiegłym roku ponad <clears throat> milion dwieście zgłoszeń trafiło do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Bydgoszczy. dwieście tysięcy to zgłoszenia, które były związane z zagrożeniem bezpieczeństwa mieszkańców. Ponad sto siedemdziesiąt tysięcy to te, które uruchomiły <clears throat> system ratownictwa medycznego. czternaście tysięcy, ponad czternaście tysięcy to zgłoszenia, które były skutkiem <clears throat> uruchomienia akcji ratowniczej przez Państwową Straż Gaśniczą. Chciałbym <clears throat> w tym miejscu jeszcze odnieść się do sytuacji bieżącej, Szanowni Państwo, w, zwłaszcza w obszarze ratownictwa medycznego. Jeżeli porównamy ten sam okres, styczeń i czerwiec ubiegłego roku i ten <clears throat> rok, to widzimy znaczną, znacznie zwiększoną liczbę zgłoszeń. Mianowicie w ubiegłym roku w tym samym czasie sześćdziesiąt sześć tysięcy zgłoszeń powodowało uruchomienie systemu ratownictwa medycznego, w tym roku siedemdziesiąt osiem. Jest to związane oczywiście z stanem epidemii, który no, ciążył jak gdyby cały system ratowniczy. Szanowni Państwo, rzeczywiście, tak jak wspominał pan <clears throat> komendant, cały system w zakresie komplementacji będzie teraz funkcjonował lepiej. Przede wszystkim lepiej dla osoby zgłaszającej, bowiem to tylko jeden numer alarmowy wystawiony do dyspozycji <clears throat> będzie ułatwiał i uruchamiał cały proces dysponowania służb. Z jednej strony skróci to czas obsługi zdarzenia, ale przede wszystkim chciałbym tutaj podkreślić to, że z jednego miejsca w tym samym czasie zostaną uruchomione wszystkie niezbędne służby, tak jak to wskazywał pan wojewoda. Warto też <clears throat> zauważyć, że w procesie odtwarzania całej, całej akcji, całego systemu, uruchomienia wszystkich służb, to te dane gromadzone w jednym systemie pozwolą lepiej analizować wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju zdarzenia, które zostały obsłużone przez uruchamiane służby. Szanowni Państwo, <clears throat> również w obszarze, na którym dzisiaj się skupiamy, a więc akcji pożarowych, sposób gromadzenia informacji i też przekazywania został już tak skonstruowany, aby dać pole do zadysponowania odpowiednich sił i środków. Dyspozytor <clears throat> otrzyma od operatora zgromadzone informacje w obszarze osób poszkodowanych, samego stanu bezpieczeństwa osoby zgłaszającej i innych osób, lokalizacji budynku, jego struktury i rozkładu kondygnacji, czy pali się dach, jakie są symptomy <clears throat> danego zagrożenia, w końcu jaka jest najszybsza i możliwa droga dojazdu, czy zagrożone są zwierzęta i samej lokalizacji. A zatem ten już <clears throat> zatwierdzony system wymiany informacji pozwoli tak naprawdę zadysponować odpowiednie siły. Warto też wskazać, że operatorzy numerów alarmowych, gromadząc informacje z wielu źródeł, przetwarzają je i mm, powielają tylko te, które nie trafiły jeszcze <clears throat> do kompetentnej służby. A zatem tak naprawdę naszym celem też jest uporządkowanie całego obiegu informacji po to, żeby szybciej i lepiej nieść pomoc osobom, które jej rzeczywiście połączą, potrzebują. Szanowni Państwo, ciągle mamy aktywne trzy sposoby komunikacji z <clears throat> operatorem numeru sto dwanaście. Przede wszystkim to są połączenia głosowe, zarówno polsko, jak i <clears throat> obcojęzyczne. To, o czym mówi pan wojewoda, rzeczywiście istota i cel systemu, aby w tożsamy sposób umożliwić uruchamianie systemu ratownictwa w całej Europie, właśnie jest możliwe dzięki tym <clears throat> rozwiązaniom. Mało tego, szanowni Państwo, również osoby, które nie mogą się komunikować <clears throat> za pomocą tej drogi, otrzymają pomoc chociażby poprzez użycie aplikacji Alarm sto dwanaście, do której, do której instalacji Państwa namawiam. Rzeczywiście mogą to być różne sytuacje, w których nie możemy wykonać <clears throat> bezpośrednio połączenia, ale poprzez prosty system informacji dotrze do każdej osoby pomoc. No i w końcu te najnowsze rozwiązania systemu eCall, <clears throat> gdzie automatycznie system zainstalowany w pojeździe uruchomi proces akcji ratunkowej. To też pokazuje, jak ważna jest koncentracja wszystkich informacji właśnie w jednym centrum. Tym centrum staje się już od jutra Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Bydgoszczy. Dziękuję bardzo.